No witajcie ponownie. Przed nami przedsionek Dorema Sirocco osiemset osiemset dwadzieścia pięć z metką producenta. Stan myślę, że dobry. Nie bardzo dobry ze względu na to, że spód jest taki troszeczkę okurzony. Zobaczcie, możliwość wpięcia pasów sztormowych, ale przedsionek nie jest wyblaknięty. No, nawet można powiedzieć, że bardzo dobry. Tu lekkie takie przykurzenie i tutaj do przeczyszczenia, tak jak widzicie. Tak jakby troszeczkę od deszczu. Już taki dobry plus dajmy. Ta ściana jest na stałe. Trzy ściany wypinane, akurat w tym modelu. I kedra też, zobaczcie, po całej długości do końca przyczepy. Można sobie to wpiąć. I akurat w tym zestawie małym nie mamy, nie mamy firanek, ale to nie jest problem. Także nie poddawajcie się. Jeżeli ktoś szuka takiego małego, ładnego przedsionka, to myślę, że jest dla niego. Dorema Sirocco na ładnym metalowym stelażu. Zapraszamy serdecznie.